Firma prosi o pieniądze. Bezprawnie powołuje się na OPS. Skwer słynnego misia Wojtka otwarto w Tanowie. Piotr Szkocki, dzień dobry. Zapraszam Państwa na Teletydzień. Podejrzana działalność katowickiej firmy na polickim rynku. Szykuje się doniesienie do prokuratury. 9 maja Ośrodek Pomocy Społecznej opublikował oświadczenie, w którym informuje o bezprawnym działaniu firmy Prymus Edukacja, polegającym na zachęcaniu lokalnych przedsiębiorców do wpłat na rzecz potrzebujących i powoływaniu się na współpracę z polickim OPS-em. Ten z kolei zaprzecza rzekomemu partnerstwu oraz apeluje do mieszkańców i firm o czujność i rozwagę.
Na naszym rynku tutaj gminy Police pojawiła się firma, która się nazywa Prymus Edukacja, pani Janina Misiek, która jakby na współpracę z nami, z Ośrodkiem Pomocy Społecznej powołuje się, zbierając pieniądze rzekomo na rzecz doposażenia schroniska dla osób bezdomnych. Chciałabym poinformować, że my w żaden sposób nie jesteśmy zaangażowani, ani nie mamy żadnego porozumienia z tą panią, ani nigdy nie rozmawialiśmy, ani nie upoważnialiśmy jej do tego, żeby powoływała się na nas. Natomiast no, mamy informację od lokalnych przedsiębiorców, że rzeczywiście sytuacja jest taka niefajna, ponieważ pani wysyła blankiety z kwotami, które należy jej przelać.
Firma Prymus Edukacja, kontaktując się z polickimi darczyńcami, zapewniła, że dzięki wpłatom sięgającym z reguły 100-200 zł zakupi koce, pościel i ręczniki oraz chemię gospodarczą dla bezdomnych z Feniksa. Prezes schroniska ucieszył się na wieść o zbiórce, tym bardziej, że zapotrzebowanie na oferowane artykuły jest spore. Należy również zaznaczyć, że Feniks i firma zawarły ze sobą umowę, jednak żaden z jej zapisów nie wskazuje na jakikolwiek udział w przedsięwzięciu Ośrodka Pomocy Społecznej. Nie jest więc jasne, na jakiej podstawie katowicka firma powołuje się na współpracę z polickim OPS-em.
Jedna z firm już takie pieniądze kilka tygodni temu przekazała i stąd my w ogóle pozyskaliśmy informację, ponieważ przedsiębiorca do nas zadzwonił i nas o to zapytał, czy my już coś wiemy, czy coś zostało zakupione. Natomiast my absolutnie tutaj nie pośredniczymy, nie wyrażamy zgody na to, żeby nas tutaj mieszać w tą całą sytuację. Jednocześnie przygotowujemy doniesienie do prokuratury, ponieważ nosi to znamiona rzeczywiście przestępstwa. Nie chcemy być w to w jakikolwiek sposób z tym powiązani.
Postanowiliśmy poszukać informacji o tej firmie w internecie. Nie minęło dużo czasu, gdy natknęliśmy się na sporą liczbę nieprzychylnych komentarzy.
Najstarsze pochodzą już z 2018 roku. Można z nich wywnioskować, że Prymus Edukacja z edukacją niewiele ma wspólnego. Za to mechanizm działania od lat jest ten sam. Firma wybiera miasto i beneficjenta. Są to z reguły szkoły, przedszkola, DPS-y i inne tego typu instytucje. W komentarzach firmie zarzuca się oszustwo, niejasne zasady wydatkowania darowizn, brak raportów i jasnych zasad wspierania beneficjentów. Firma odpiera zarzuty, utrzymując, że pośredniczy tylko w doposażaniu placówek w niezbędne pomoce. W charakterystyce czytamy, że jest to branża marketingowa czerpiąca zyski z marży. Tymczasem w centralnej ewidencji jako działalność dominującą wskazano wysyłkową i internetową sprzedaż odzieży i obuwia. Z relacji darczyńców dowiadujemy się ponadto, że po dokonaniu wpłaty otrzymują oni co prawda fakturę pro forma, jednak w okienku z nazwą towaru bądź usługi widnieje opis reklama. Aby sprawdzić sytuację, nasza redakcja podjęła próbę skontaktowania się z firmą Prymus Edukacja Janina Misiek. Niestety bez skutku. W Tanowie miejscowy skwer otrzymał imię jedynego niedźwiedzia na świecie uznanego za bohatera wojennego i jedynego w stopniu kaprala. 11 maja w Tanowie odbyła się uroczystość nadania imienia Misia Wojtka skwerowi zlokalizowanemu w pobliżu szkoły. Symbolicznego otwarcia i odsłonięcia rzeźby dokonali wicestarosta Damian Walczak, przewodniczący Rady Miejskiej w Policach, Artur Echaust, sołtys Tanowa Zygmunt Kołacki i komendant hufca ZHP Police Marcin Maćkowiak. Gospodarzami byli harcerze z pierwszej tanowskiej drużyny starszoharcerskiej Rarogi i Rada Sołecka w Tanowie. W uroczystości udział wzięli samorządowcy, mieszkańcy, harcerze oraz zaproszeni goście.
Chciałem serdecznie pogratulować nadania imienia Misia Wojtka, tego wielkiego sukcesu, identyfikowania się z wartościami, które za sobą niesie. Także bardzo, bardzo serdecznie gratuluję i życzę wielu dalszych sukcesów.
Skwer ma służyć wszystkim mieszkańcom, wzmacniać więzi międzypokoleniowe, sprzyjać integracji i być miejscem relaksu. Tymczasem rzeźba będzie symbolicznie witać cyklistów i kierowców.
Cieszę się, że takie miejsce w naszym sołectwie powstało. No nie tylko epatuje, emanuje estetyką, ale również niesie ze sobą wielkie przesłanie. Słyszeliśmy o całym toku wydarzeń, jak ta cała inicjatywa powstawała. To był naprawdę splot wydarzeń, które osobno nie miały prawa zafunkcjonować, ale jako jedność stworzyły niezwykłą historię, tak jak historia Misia Wojtka.
Wojtek był niedźwiedziem syryjskim w stopniu kaprala, adoptowanym przez żołnierzy 22. Kompanii Zaopatrywania Artylerii w II Korpusie Polskim dowodzonym przez generała Władysława Andersa. Brał udział w bitwie o Monte Cassino, gdzie pomagał żołnierzom w noszeniu ciężkich skrzyń z amunicją i nigdy nie zdarzyło mu się żadnej upuścić. To jedyny niedźwiedź na świecie, którego uznano za bohatera wojennego i jedyny w stopniu kaprala.
Miś Wojtek przede wszystkim dlatego, że to bardzo pozytywny bohater. W zeszłym roku zaczęliśmy zdobywać imię dla drużyny naszej harcerskiej i Miś Wojtek jest to taka postać, która nam się bardzo spodobała. Mieszkał wśród żołnierzy, tam się wychowywał i bardzo chętnie im pomagał.
Miś Wojtek to bardzo pozytywna postać i symbol bezinteresownej pomocy tym, wśród których się żyje. W myśl tej idei powstał Tanowski Skwer. W jego budowę zaangażowało się wiele osób.
I to jest niesamowite, bo najpierw oczywiście harcerze, <laughs> burza mózgów, wymyślanie pomysłów, a później się okazało, że do naszych pomysłów potrzebujemy pomocy mieszkańców, naszych rolników, naszych przedsiębiorców, sołtysa oczywiście, Rady Sołeckiej całej zresztą. I ci ludzie się wszyscy angażowali. Najfajniejsze było to, że wystarczyło jedno krótkie hasło i praktycznie odzew był niesamowicie pozytywny.
By pomysł przerodził się w czyn, potrzebni byli ludzie gotowi do pomocy, ale i fundusze umożliwiające realizację inwestycji. W tym celu udało się pozyskać dofinansowanie w ramach programu Społecznik zainicjowanego przez marszałka województwa oraz zachęcić do wspólnej pracy lokalnych przedsiębiorców i darczyńców.
Końcowy efekt z programu Społecznik, ale my zaczynaliśmy to 3 lata temu już od zagospodarowania terenu przez Urząd Miejski w Policach, Wydział Ochrony Środowiska, jak wspomniałem o historii tego placu. Później żeśmy wystąpili o grant do marszałka województwa zachodniopomorskiego, gdzie zrobiliśmy ten chodnik piękny do tej ławki. Jeszcze czekamy na sponsorów, ale nie zdążyli, bo te ławki jednak idą dość długo. Jeszcze 4 ławki, mamy 2 sponsorów.
Uroczystość uświetnił występ Bractwa Śpiewaczego z Tanowa.
Czerwone maki na Monte Cassino zamiast rosy piły polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew.
Dla zuchów 11 maja okazał się wyjątkowy. Od tego dnia mają nową nazwę. Pierwsza tanowska drużyna starszoharcerska Rarogi imienia Misia Wojtka. Podczas uroczystości wręczono podziękowania i statuetki osobom i firmom, dzięki którym powstał zakątek. Po zakończeniu odbył się turniej Misia Wojtka i serwowano wojskową grochówkę. Można było również obejrzeć wystawę obrazów druhny Alicji Daum. Pomnik Misia Wojtka jest 16. figurą bohaterskiego niedźwiedzia na świecie. 9 z nich znajduje się w Polsce, między innymi w Krakowie, Warszawie, Poznaniu czy w Szczecinie, a od niedawna także w Tanowie.
W Polsce ponad 214 tysięcy uczniów przystąpiło do obowiązkowego egzaminu ósmoklasisty. Jego wynik jest drugorzędny, ale ma wpływ na dalszą ścieżkę edukacyjną. Może okazać się kluczowy podczas rywalizacji o miejsce w wymarzonej szkole średniej. W gminie Police w tym roku do egzaminu przystąpiła wyjątkowo mała liczba ósmoklasistów. Zaledwie 250 uczniów skonfrontowało dotychczas zdobyte umiejętności.
To jest konsekwencja tego, że klas ósmych było mniej, bo już część uczniów w tym wieku 15 lat pisała egzamin w roku ubiegłym.
Egzamin rozpoczął się we wtorek językiem polskim, w środę uczniowie napisali matematykę, a w czwartek język obcy. W szkole podstawowej numer 8 przystąpiło do niego 111 uczniów, a 40 miało wydłużony czas pisania.
Uczniowie z dostosowaniami mają wydłużony czas bądź też korzystają z innego arkusza, ponieważ dostarczyli do szkoły opinię poradni psychologiczno-pedagogicznej, na przykład o dysleksji, o dysortografii, dysgrafii, bądź też są to uczniowie z niepełnosprawnościami, którym po prostu ten egzamin no, koniecznie trzeba wydłużyć też albo zabezpieczyć inny arkusz.
Egzamin z języka polskiego trwał 120 minut lub 180 dla uczniów z dostosowaniami. 210 minut na wykonanie poleceń mieli natomiast obywatele Ukrainy, którzy wypełniali inny arkusz egzaminacyjny. Miał przetłumaczoną na język ukraiński instrukcje i polecenia. Jednak wszystkie cytowane w arkuszu teksty oraz treść zadań były w języku polskim. W tym też języku musieli udzielić odpowiedzi i napisać wypracowanie. W sumie do egzaminów kończących szkołę podstawową przystąpiło ponad 11,5 tysiąca Ukraińców. Wyniki poznamy 3 lipca. Tydzień Bibliotek w całej Polsce odbył się po raz 21. Każdego roku przebiega w sposób mający zaciekawić i przyciągnąć nowych czytelników. Towarzyszą mu spotkania autorskie i szereg literackich inicjatyw. W tym roku też tak było. W Policach Tydzień Bibliotek zainaugurowało spotkanie z Przemysławem Kowalewskim, który akcję swych kryminałów osadza w Szczecinie. Pisze od niedawna, bo zaledwie od roku. W tym czasie zdążył wydać już 3 powieści. Pierwsza, Kozioł, zdobyła nagrodę literacką marszałka województwa kujawsko-pomorskiego jako kryminalny debiut roku 2023. Kolejne to Szóstka i Sierociniec, za które autor został nagrodzony betonem w kategorii Szczeciński twórca popkultury.
Zacząłem pisać z tego powodu, że chciałem napisać o historii Szczecina. Chciałem napisać o rzeczach, które były ciekawe, tajemnicze, wyjątkowe w tym mieście i dlatego to właściwie była moja inspiracja do powstania tych książek.
Natomiast faktycznie zapewne ci autorzy, którzy tworzą w fikcji, tylko i wyłącznie w fikcji, nie spotykają się z taką analizą techniczną swoich dzieł, jak czytelnicy analizują moje książki.
Kozioł to książka oparta na historii związanej z Józefem Cypkiem, znanym z legendy miejskiej o rzeźniku z Niebuszewa. Szóstka to z kolei powieść oparta na wydarzeniu z grudnia 1967 roku, kiedy to na ulicy Wyszaka miała miejsce ogromna katastrofa tramwajowa. Czytelnicy uważnie śledzą miejsca, w których dzieje się akcja i dokładnie analizują wszelkie szczegóły.
Wychwytują czasami jakieś potknięcia typu ulica Krasińskiego, a nie Kraszewskiego. No, zdarzają się też takie pomyłki. I faktycznie badają te historyczne aspekty, daty, miesiące, czy film, o którym piszę, który pojawia się gdzieś tam w tle, był wtedy na ekranach, czy ludzie się wtedy dokładnie tak ubierali. Zatem te fakty, ja sam tymi faktami się nieraz pogrążam i czytelnicy wydłubują niektóre pomyłki, chociaż tak naprawdę tych pomyłek nie ma zbyt wiele.
Przemysław Kowalewski to samorządowiec, dziennikarz, nauczyciel akademicki i stypendysta brytyjskiego University of Exeter. Był redaktorem naczelnym miesięcznika Nowy Kurier, wiceburmistrzem Gryfic czy obserwatorem OBWE w czasach wyborów do rosyjskiej Dumy w 2011 roku. Interesuje go wiele dziedzin życia.
Dokopałem się do tych statystyk związanych z adopcjami zagranicznymi. I wyobraźcie sobie Państwo, do 1973 roku nie było ani jednej adopcji zagranicznej, ani jednej. 73 nagle zaczynają się takie piki i co roku jest coraz więcej orzeczeń w sprawach adopcji zagranicznych. Orzeczenia bardzo często nie dotyczyły tylko jednego dziecka, ale często braci i sióstr, które były rozdzielane.
Spotkanie odbyło się 8 maja, wzięło w nim udział ponad 50 osób. Zostało zorganizowane w ramach 21. ogólnopolskiej edycji Tygodnia Bibliotek pod hasłem Biblioteka – miejsce na czasie. Jednym lato kojarzy się z wakacyjną labą, innych przyprawia o ból głowy. W tej drugiej grupie dominują rodzice przedszkolaków. Pozbawieni opieki instytucjonalnej znaleźliby się w sporych tarapatach. Niewielu rodziców może sobie pozwolić na dwumiesięczną przerwę w pracy, ale co zrobić z dzieckiem, gdy przedszkole zamyka się na miesiąc? W poprzednich latach zbyt długie przerwy powodowały frustrację.
Nasze przedszkola Pracują przez miesiąc, a drugi miesiąc mają przerwę. I tu się pojawił problem, co w trakcie przerwy mają zrobić rodzice ze swoimi dziećmi, bo wiemy, że sytuacje są różne. I tu w naszej gminie znaleźliśmy rozwiązanie, wspólnie rodzice, dyrektorzy. W tym czasie, kiedy przedszkole, do którego moje dziecko chodzi, nie pracuje, to dzieci z tego przedszkola będą mogły być zapisane do przedszkola partnerskiego.
Oznacza to, że w tym roku przedszkola dopasowały się między sobą parami pod względem wielkości. Dzięki temu rodzice mogą być spokojni, że ich dzieci znajdą dobrą opiekę i przyzwoite warunki lokalowe. Rodzice nie powinni mieć w tym roku kłopotu z opieką, bo w razie czego mogą zapisać dziecko do partnerskiego przedszkola.
Dyrektorzy informują rodziców, że w trakcie przerwy mojej placówki mogą do tej konkretnej się zapisać. Także ta wiedza jest. A jakby nie było, to na pewno można się dopytać, dowiedzieć i na pewno dyrektor, administracja przedszkola takiej informacji udzieli.
Tegoroczna przerwa wakacyjna w przedszkolu numer 6 będzie trwała przez cały sierpień. W tej sprawie odbyło się już kilka spotkań z rodzicami.
Ustalenia, które doprowadziły do tej daty, odbywały się na spotkaniach Rady Rodziców z dyrektorem. Było kilka tych spotkań. Najpierw ustalona była możliwa data, padały propozycje, potem rodzice przeprowadzali rozeznanie między sobą, czy się zgadzają, jak to wygląda, i w końcowym etapie została ustalona data przerwy wakacyjnej.
Partnerem przedszkola leśnego jest Calineczka z siedzibą przy ulicy Traugutta. Rodzice powinni pamiętać, że uczęszczanie do placówki przez okrągły rok nie jest dla dziecka ani dobre, ani zdrowe.
To są ludzie, mali ludzie. Oni powinni też odpocząć. Przedszkole to jest ciężka praca dla małego człowieka. Wstaje rano, wszystko to, co robimy, idziemy do pracy, a dziecko wykonuje tą pracę w przedszkolu, tak? Od rana gdzieś tam do godzin, a potem po przedszkolu również, tak? Jeszcze gdzieś coś się dzieje. Więc każdy z nas potrzebuje odpoczynku i dziecko powinno odpocząć.
Rada Rodziców działająca przy każdym przedszkolu to ważne ciało, które ma wpływ na wiele spraw. Może decydować między innymi o terminie przerwy wakacyjnej, warunkach ubezpieczenia, wycieczkach, prezentach, stawkach opłat i innych. Ta wiadomość kończy dzisiejszy Teletydzień. Zapraszamy Państwa za tydzień. Do zobaczenia.